Witam graczy, mam ostatni dzień turnieju. Eee, mm, pięć dodatków. Nie wiem, czy się uda, bo już są trzy porażki, zobaczymy. E, w każdym razie klikamy oczywiście Go to Battle. A i no i już kreskówka na początek ta, której nie lubię, bo ciężko będzie ją zabić. I tutaj druga kreskówka Kirilla. Kurczę, ciężko będzie zabić te karty. Mm, przydałaby się prowokacja w tej walce. Ale moja jedyna prowokacja to jest krzewo niedźwiedzica, ale chyba ją wezmę mimo wszystko. Bo... Bo to będzie dobre e, i na Franza na przykład, e, i na, i na właśnie Lixiu. E, więc zobaczymy, może zda to egzamin. Mm. Biorę tu Anabel, oczywiście biorę Anabel. No i lecimy. Lecimy, aczkolwiek tutaj Crazy Grandpa może, może stawić opór i niestety mogę już to e, przegrać. Hmm, hmm, hmm. No żółte teoretycznie są, ale tutaj nie zablokuję niestety Lixiu. Pytanie, jak tu powinienem zagrać? E, chyba pójdę w combo. Zrobimy w ten sposób. Ok, no i ja muszę ją wymusić. Mm. Kurczę, tu bardzo mi się... Nic za bardzo mi się nie składa. Ok, może tutaj coś wejdzie? Jak nie, to będę miał jeden czerwony chociaż. Dobra, weszły zielone. Jest diament czerwony. Ja chyba... Chyba będę w stanie ją odpalić, ok. I będziemy szli... No i co teraz iść? Hmm. Chyba pójdę po żółte i zablokuję sobie prawą stronę jeszcze. Chociaż mógłbym teraz odpalić też ten diament. I... Ale nie, zrobię tak, odpali mi Franz i odpali mi Lixiu. A ja sobie zablokuję prawą stronę. Franz nie powinien zabić go na strzała, a Lixiu już powinna dokończyć oczywiście. Okej, jeszcze przeżył, bo, bo zrobił opór. Świetnie. Świetnie, świetnie. Dobra, ile mam jeszcze tur prowokacji? Dwie tury. Okej, ja zrobię w ten sposób. Oczywiście resist, ale to, to było wiadome. Pytanie, czy iść po te niebieskie? Sugerowany ruch, który zrobi mi fiolety, bo i tak złożę te fiolety. Dobra, zrobimy w ten sposób. Ok, jedne zielone przyszły. No idę oczywiście po te czerwone teraz.
Kurczę. Aj, chyba to popsułem trochę. A mogę wyczyścić teraz i, i bardzo mocno mnie uderzy. Powinienem iść, nie wiem, po Lixiu może jeszcze. Teraz uderzy i Lixiu, i Kolen. I mogą mi coś zabić już. Dobra, idę tak, bo i tak mi many zetnie na Anabelce. Tego właśnie chciałem uniknąć, ale no, bardzo mocno uderzył. E, ale okej, mamy Anabel. Natomiast tu już chyba nic. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć klocków jest. No tu już chyba nic nie zrobię. Chyba że to nie naduje Elixiu. Ale naładuje, bo combo pójdzie. O. Nie wiem, czy się wykupować, czy nie na ten ostatni dzień. Plan był dobry, ale, ale musiałbym dwa razy czerwono odpalić, żeby, żeby zabić. Talixiu bardzo dobra za ten tryb. Mm. No i zero. Um, kurczę, nie wiem. Obrona A. Miejsce, jakie mam, to jest dwa tysiące sześćset. No nie wiem, czy się wykupować na cztery ataki. Um, chyba poczekam do wieczora i zobaczę, jeśli będę miał spadać na dziesięć procent, to się wykupię, a jeśli zostanę przy pięciu procentach, to oczywiście e, nie będę się wykupował, no bo pięć procent mm, dla mnie jest wystarczające. Tam też jest sporo nagród, e, więc zobaczę dopiero wieczorem. Tutaj turniej się kończy za dwadzieścia dwie godziny, e, więc jeśli coś, to nagram te ataki kolejne. Em, no oczywiście będziecie je widzieć e, za chwilę, a jeśli nie, to po prostu nagram nagrody e, w sobotę. Więc tyle ode mnie na chwilę obecną, widzowie. No i witam graczy. Ma, jesteśmy już e, po turnieju. Udało się, udało się top pięć procent zdobyć. Jest kuleczka, więc fajne te turniejki oddają. E, no dwa tornada, no tak to nagrody bez szału. Oczywiście ta kulka jest bardzo dobra. E, przełamałem teraz Szawujinga, więc się przyda jeszcze jedna na kolejną kartę. E, no i tak to wygląda. Zaraz sobie przejdziemy do e, podsumowania turnieju. Em, tak, no i tak zakończyliśmy mm, z siłą osiemnaście tysięcy. Jesteśmy, tutaj zobaczmy sobie najpierw def, jak był def. Def na szczęście obrona A. Tak to wygląda. E, sześćdziesiąt sześć i sześć dziesiątych procent, więc ledwo, ledwo można powiedzieć. Mm.
Jest to na miejscu dziesięć tysięcy dziewięćset, więc myślę, że jak mi się wykupił, to spokojnie miałbym te top jeden procent, ale, ale top pięć procent również nagrody są bardzo fajne. Mm, Zobaczmy sobie top sto, czy utrzymał się tu nasz kolega z sojuszu, czy, czy go nie ma, bo nawet nie sprawdzałem szczerze. I tak jak mówię, tych ataków. O, Michał z Nemesis, bardzo gratulacje, Michał. E, zobaczmy obronę jego. Też Kolen jak najbardziej, oddziały tu już ma bardzo, bardzo mocne oddziały. E, no więc ładnie, pewnie lepiej mu poszło w ataku niż mi, e, ale, ale to wi wiadomo, że Michał to jest dobry, dobry grajek. E, I w ten sposób sobie przejdźmy, zobaczymy, czy ktoś jeszcze jest e, z Polaków. Oczywiście patrzę tu w miarę po flagach tylko, e, bo, bo nie znam. O, jest Easy z polskiej husarii. Z Francem na tanku, proszę bardzo. Franz na tanku również ciekawa, ciekawa opcja jak najbardziej. Um, no i tak jedziemy, jedziemy, jedziemy. E, no i to tyle. To tyle, jeśli chodzi o, o Polaków, więc, więc e, nasz kumpel wypadł. Mm, no i teraz tak, Bastard, Bastard wypadł. Ciekawe, które ma miejsce, zapytam go później. E, kolejny turniej oczywiście będzie, będzie wiecie jaki. Kurczę, piątkowy, piątkowy turniej będzie jutro z, bez czerwonego i bez leczenia. No i wydaje mi się, że właśnie, że, że Złotousta może być bardzo silna na tym trybie. E, myślę, że myślę, że niektórzy mają Zielonego Rycerza, ale Zielony Rycerz ze względu na to, że nie ma odrodzeń, nie będzie taki dobry. Może Listek, defensywny tank. E, Szawu Jing, mimo tego, że też nie leczy się, to te, i tak te uniki mogą porobić. E, więc zobaczymy, jak te obrony będą się spisywać. Oczywiście postaram się dla Was nagrać ten, e, ten filmik mm, z turnieju e, również. Filmiki w sumie z turnieju, bo mam nadzieję, że nie odpadnę pierwszego dnia. No i tak jak mówię, no ja nie oddałem tutaj czterech ataków. I mimo wszystko mam to pięć procent, więc, więc mega się cieszę. Dobrze poszedł mi ten turniej, mimo tego, że nie mam kart czterogwiazdkowych jakoś tam mega dużo, no to i tak, i tak poszło ładnie. Tak więc tyle ode mnie, widzowie. Możecie dać znać, czy, czy taki właśnie format turnieju się Wam podoba, czyli nagrywanie każdego dnia, później jakieś tam podsumowanie mm, tego ostatniego dnia. Więc tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć.